Jesteśmy po spotkaniu Delikatesy Henryk Kruse. Delikatesy wygrywają osiem jeden. Ze mną Marcel Kołodziejski. Marcel, e, po tym ostatnim spotkaniu z M P K myślę taki e, przyjemny wieczór i na pewno podbudowane morale.
Tak jest, podbudowane morale, taki mecz był potrzebny. Ostatnio mecz nie poszedł po naszej myśli. Dzisiaj pewne zwycięstwo. No i co? I dalej trzeba wygrywać, tak?
Tak, dla was ten, e, jak dobrze pamiętam, w czwartej lidze graliście w tamtym zonie, więc ten przeskok o dwa poziomy rozgrywkowe.
Tak jest.
Zastanawialiśmy się, jak sobie poradzicie. No ale na ten moment sześć spotkań, dwa zwycięstwa, dwa remisy, dwie porażki, więc chyba jest nie najgorzej i myślę, że gdzieś te ambicje wraz z każdym spotkaniem wzrastają.
Tak jest. Szkoda tych dwóch remisów, bo mecze były bardzo wyrównane. Końcówki meczy, meczów tam nie poszły po naszej myśli. No ale co, zapominamy, dzisiaj wygraliśmy, tak. I jedziemy dalej.
No tak, ty indywidualnie też niezły sezon, trzynaście bramek, trzy asysty, więc gdzieś ta korona króla strzelców gdzieś tutaj pewnie gdzieś się tli jakieś marzenie o tym, żeby tutaj sięgnąć po statuetkę na koniec sezonu. Choć oczywiście najważniejsze dobro drużyny, wiem, że to powiesz, no ale pytam stricte indywidualnie.
Tak jest. No nie, no tak, zawsze jest chęć, ale najważniejsze trzy punkty, tak?
Dobra. Gratuluję i powodzenia.
Dzięki.